Mam problemy z błędnikiem, strasznie to się kręci i jest mi niedobrze, zaraz będę wymiotował.
Wiesz co, chyba właśnie zbliżasz carbonara? Tak, tak trzeba. Ale kto w takim razie miałby problem ze znalezieniem dziewczyny?
No.
Hmm? Takie otwarte pytanie, to nie było retoryczne, otwarte pytanie.
Aha, ale otwarte pytanie.
Mhm. Norf. <laughs> Przepraszam, bo zamknąłem pytanie. Nie, otwarte dalej. Dalej otwarte jest pytanie.
Zamknąłeś pytanie.
<laughs> Dalej jest pytanie otwarte.
To by mógł mieć problem ze znalezieniem dziewczyny.
Mhm. Tak jak pierwsza osoba z takiego, powiedzmy, naszego środowiska, nie?
Wydaje mi się Kaczyński. A.
<laughs> Nie, z naszego środowiska.
Z naszego środowiska, okej.
Smurf. A masz hotel?
Nie.
No to jest git. A motelu też nie masz, nie? Wynajętego.
Nie.
No to jest git.
Nie mogę się.
Diables, ja ci kibicuję, naprawdę. Jestem szczęśliwy, wiesz? Naprawdę. Wiesz co, pasuje ci ogólnie do siebie, ale kto do kogo, nie wiem, nie powiem. Słuchaj, Diables, jest naprawdę dobrze. Dziękuję ci. Dziękuję ci, że mogę być tego świadkiem, wiesz, takiego progresu, nie? Wolnego. Patrz, zaczęliśmy w 2020 twoją przygodę ze streamerkami, nie? A patrz, mamy 22. <laughs> A ty dalej na razie tylko na attemptach kończysz.
Nie mogę.
Co, zależy, gdzie będzie słodak. No, powiedz.
Nie, no nie wiem.
Zajebiście. Zajebiście.
Że nie wiem?
Ale słuchaj, Dawid, my ci wszyscy kibicujemy.
No, okej. O, ja też. Sobie.
<laughs> Sobie! Po pierwsze, Torek, jesteś muzykiem.
Ale... No.
Muzykiem.
Mhm.
Oto to.
Przez to jestem no.
Nie, więc już masz osoby, które tylko chcą, żeby im się grało na plus. Dwa, masz Mustanga. Pog.
Mhm.
Po trzecie, masz basowy głos. Pog. Po trzecie, zajebiście wyglądasz. Po czwarte, to już jest? Jesteś charyzmatyczną osobą.
To powiedz, gdzie leży problem.
Grasz w policji. Dzwoniłem. Kolejka jest.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Słucham pana.
Ja chciałem się oddać w ręce policji, jestem poszukiwany.
Mhm, dobrze, pana dowodzik poproszę.
Mhm, proszę, Erwin.
Okej, już sprawdzam.
Mhm.
A faktycznie jest pan poszukiwany. Dobrze, to stanie pan pod ścianą, podniesie pan ręce dobrowolnie.
Dobra.
Siema, czas na 6 miesięcy plucia, pozdro czat uśmiech.
Stanie pan? Pod ścianą. Co pan robi?
Dobry, obywatelu.
Dzień dobry. Proszę pana, niech mi pan odpowie na dwa pytania.
Słucham.
Dlaczego bobry robią tamę?
By się bronić.
Przed kim?
Przed dziadem z lasu.
Daj mi na chwilę na parking, kuj, i spotkamy się za 5 minut. Muszę się spotkać z... Nie mogę ci powiedzieć, bo byś mnie
Ja znowu, nie, no znowu do Montany? Ja, nie.
Nie, ja ale ty jesteś naprawdę, nie wiem. Kiedyś byłeś kujem.
Jadę do ciebie. Dobra.
O kurwa, żyje! To jest kurwa dziwne. Co tu się Jezus Maria, ale poleciałem. Skowron w bazie.
Co się dzieje? Masz ochotę na parówę?
No, słuchaj mnie.
Częstuj się, słucham, tak.
A, dobra. Słuchaj.
Ale poszła.
Słuchaj. Zjadłem przez maskę. Jeszcze raz. Siema. Skowron w bazie.
Siema. Masz ochotę na parówę?
No.
Częstuj się.
Aps. Nom, nom.
Dobra.
No. Od teraz mówisz do niego Dingo.
Dingo.
A jestem Skowron.
Skowron.
Też musisz mieć ksywę. Jaką? Może śmieć. Nie, bo będzie wiadomo, że to ty. Dobra.
Albo
Głośnik. Nie, bo to też będzie wiadomo, że to ty. Musisz taką, wiesz, niezrzeszoną nazwę.
Niezwiązaną ze mną.
Tak.
Niezwiązaną ze mną.
Na przykład Alpha Male. O, to już w ogóle każdy cię wykluczy. Dobra. Ogarnij ksywę, ogarnij tą dwójkę, jutro Mamy ważny mit.
Tak.
Nara. Biorę parówę na wynos.
A ketchup, kurwa! Bez ketchupu parówę! Ja pierdolę.
No na pewno nie ze słodko-kwaśnym. Czekaj, bo trzeba teraz zrobić przykrywkę.
Ta, ty odjedź, ja za chwilę.
Tak, czekaj, jeszcze muszę. O. Teraz wiadomo, dobra, jeszcze raz. Co?
Nie, jeszcze ja muszę,
Dobra, rozjeb mi opony.
Tak.
O, uciekłem tej szmacie policyjnej. Pog.
Ten. Wszystko jest skomitowane,
Kiedy macie release?
To jest tajne, to jest, Diego podpisał, nie mogę powiedzieć.
Kiedy?
Nie,
Gadaj!
Dobra.
Nie wiem, czy ja chyba go zutylizował. O Jezu.
O Jezu, wygięło go kurwa jakoś. On nie żyje. Czad, bo czy z dziećmi i z kotami to był głupi przykład, a skąd mrówki wiedzą, żeby być takie zorganizowane? Przecież to jest popierdolone. Skąd? Mam pytanie.
Skoro twój poziom jest niżej niż
Skąd dzieci wiedzą, żeby nauczyć się chodzić?
A to nie jest tak, że ewolucja im jakoś podpowiada, czy to jest podchwytliwe pytanie?
Nie jest podchwytliwe, normalne pytanie. Ewolucja im podpowiada, tak? Pani rozmawia z ewolucją?
<laughs> To nie.
Mhm. Słucham.
Chwila, chwila. Jak to się mówi? Intuicja? Nie.
Intuicja, tak?
Nie.
To co w takim razie?
Brakuje mi słowa.
Skąd dzieci wiedzą?
Zdenerwował mnie pan.
Co kurwa zdenerwował? Normalne pytanie zadałem!
To za nami
Dobra, spotkajmy się w centrum przebierania obok komendy.
10 punktów!
Będziecie mieli od razu blisko, no.
Gdzie ty jesteś?
Na Giocha jadę.
Możesz mnie kurwa nie pitować i nie spierdać bez słowa? Nie wiem, spitowałeś mnie, dachuję z policjantami i spierdać bez słowa. Co za różnica, kto to jest? I pojechał. Chuj, kurwa, pastor, siema, jedzie dalej. To jest człowiek, ja nie wiem, odklejony no ja nie wiem, no to jest... Ja codziennie zadziwiam się, co się dzieje. UW Cafe, o kurwa. O kurwa, co ty... Ty, my się chyba tracimy. Klątwa dzisiaj jest, grzecha nie ma. Kurwa, klątwa. O, to jest prawda. Zawsze jak go nie ma, odpierdala się, albo że on po prostu trzyma tą policję tak za jaja. No, dawać żart, że mnie trzyma za jaja. No, come on, come on, no już nadchodzi. Wiem, już nadchodzi.
Wiesz, to ty o tym pomyślałeś?
Nie, w ogóle. Ja wiedziałem, że wy o tym pomyśleliście, dlatego wyprzedziłem to, żebyście nie mogli tego użyć. Jak widzisz, mamy porwaną Mię Clark.
Zajebimy ją!
Zajebimy ją. Oczekujemy w zamian.
Ale za co?
Jeszcze raz. Kurwa, bo mi się drzesz, no. Dobra.
Zajebimy ją!
W momencie, kiedy słup potwierdzi, że pieniądze są faktycznie w śmietniku, Mia Clark będzie dostarczona na śmietnik. Cały czas zresztą Mia Clark widzi.
Chcę ją najpierw zobaczyć.
Dobrze, wysyłam w takim razie zdjęcie Mii Clark.
Nie zdjęcie, chcę być na jej miejscu. Gdzie jest?
Chce leżeć pan rozjebany? Dziwne.
Słucham?
No chce być pan na jej miejscu, chce być pan rozjebany czy co? Grzegorz, na to jeszcze będzie czas. Wysyłam zdjęcie kosza. O, dobra, nieważne, nie ma konspiracji. No to kurwa, nieźle! <laughs> Mówiłem! Mówiłem, tam jest kurwa przeklęty magazyn, klątwa jest magazynowa.
Co ja robię?
No to kurwa coś zrobił.
Chyba nie wydostaniemy tego wilka.
Czekaj. O ciupapi munianio jest.
Wszystko przez laboranta. Jak zwykle.
Przeklęty magazyn, klątwa jest magazynowa.
Co ja robię?
Wiatróweczko, uratowałeś nas dzisiaj.
Ciupapi munianio!
Góry.
No babka.
Widzisz to?
O kurwa, no tak!
Kurwa,
Ej, nie mówisz tak o tym, że on jest Rosją. No to David Gilhelm powie o naszych kwalifikacjach.
Nasze kwalifikacje są bardzo szerokie, ponieważ osiągnęliśmy już bardzo dużo w tej dziedzinie IT. Jesteśmy wszyscy równouprawnieni, więc myślę, że tak samo jak ja i jak pan Kuj i nawet jak pan Erwin i koledzy za mną, wszyscy możemy być równi i zasługiwać na tą pracę. Tym bardziej, że staraliśmy się już wiele lat o to, żeby dostać tą oto pracę i bardzo do tego podeszliśmy na poważnie. Erwin Knuckles przez ostatnie dni cały czas tylko ćwiczył i ćwiczył. Starał się jak najbardziej douczyć, żeby mieć pewną robotę, żeby mieć 100% pewność, że otrzyma tą oto pracę, ponieważ gdy było ostatnio u wróżki, to powiedziała mu ona wtedy, że jak będzie następnego dnia w mieście, to wtedy horoskop, jako że jest tutaj koziorożec i ryba i inne panny, że one wszystkie przejdą w krzyż i wtedy jak ten krzyż na niebie zrobi gwiazdę, to wszystko doprowadzi nas do tego, że będziemy mogli otrzymać tą oto pracę, ponieważ wszystko wskazuje na to, że zasługujemy na tą pracę, a że po to jest tako po to i jeszcze tak.